Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Popatrzmy, w jakim składzie zaczynają ten mecz goście. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Zdecydowanie, ale czysto. Grają u siebie, a to sprzyja odważnej grze. Nie czekają na piłkę na swojej połowie, tylko starają się rozbijać ataki na całej długości boiska. Tutejsi kibice są do tego przyzwyczajeni. Gol! Brawo! Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Prowadzą zatem 1-0. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. No i znowu są przy piłce. Zagłębie Lubin traci piłkę. Czy zdoła to wykorzystać? Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony, to najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Głęboko w pole karne zagrywa. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Bez sensu, prosta strata. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole, ale strzał zablokowany. Chwila przerwy w grze, zaraz wznowi bramkarz. Zagłębie Lubin w ataku, coś się wydarzy. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Ale może teraz będzie szansa! Gol! Tak, nie zawahał się! Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Wykończenie było już trochę gorsze, dużo w tym było szczęścia. Piłka wpadła do siatki po nieczystym uderzeniu. No ale cóż, coś takiego też czasami pomaga.
2-0, gramy dalej.
Twarde wejście, ale bez faulu. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. To była naprawdę dobra okazja, ale znakomita teraz interwencja w obronie. No i tracą teraz posiadanie. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol. Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing, szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Tracą piłkę. Jest za linią obrony, uwaga! Doskonałe teraz zachowanie w obronie. Zagrożenie oddalone. To jest kolejna strata. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Ten gwizdek oznacza koniec pierwszej połowy. Na razie górą zespół gości.
Jak dotąd
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Na tablicy wyników 3-1. No i po ataku, dobra interwencja. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum. Sędzia puszcza grę mimo faulu. Piłka wybita spod nóg rywala. Zagłębie Lubin traci piłkę. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Oj, strata piłki! Będzie okazja! Bez wysiłku poradził sobie z tym strzałem. Uderza na bramkę! Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację.
Tomku, jedno ci powiem, nadal nie mogę uwierzyć, że nie ma gola. Ta interwencja pierwsza klasa, a raczej klasa światowa. Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Oj nie, na taki strzał najlepiej chyba, Jacku, spuścić zasłonę milczenia.
Ha, to uderzenie ewidentnie może trafić do internetu, ale nie będzie to kategoria najlepsze strzały tygodnia. Oględnie powiedzmy, że nie było blisko.
Zagłębie zdobywa przestrzeń na skrzydle. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dobra ta interwencja. No nie, tak nie można podawać. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Tracą teraz piłkę, bardzo źle podał. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Sasza Żiwec. Jest potwierdzenie, tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. To tyle, proszę Państwa. Zespół gości zagrał dzisiaj skuteczniej. Odnosi zwycięstwo na obcym terenie.
No proszę, chyba nikt się nie spodziewał.